Cześć kochani, witajcie z tej strony Ola i dzisiaj no byłam w nietypowej wersji, bo byłam, ach, w wersji, no, byłam y, w Zamku Królewskim, em, no, y, w Warszawie, tak, mieliśmy lekcję o takim malarzu, ale was to naprawdę nie obchodzi, więc wam nie będę mówiła. No i był taki sklepik, no ale oczywiście pamiątek ja często nie kupuję samych. No to kupiłam jedną pamiątkę i książkę, bo miałam piętnaście złotych. No to kupiłam. No to pamiątka to była, była taka kredka z napisem Zamek Królewski. Gdzie to? O. To, to jest taka kredka. Z, oczywiście z różnymi królami, tym zamkiem. I to jest koloru niebieskiego, bo moim kolorem jest niebieski, tak. A drugą rzeczą książka o koniach. Skoro bardzo lubię konie, no to mam tutaj parę szkiców. Pewnie znacie też taką youtuberkę Zuzia Guźlińskę, to ona mi... Guźlińskę, no nie wiem, tam Guźlińską, to ona mi ją poleciła, po prostu ją znalazła, bo jesteśmy z jednej klasy. No i to tyle. I też byliśmy z moją... O Jezu! Z bloku kartki wypadły. Bo chciałam wam pokazać blok, z którego kartki wypadły. Przed sekundą dokładnie. Ale lepiej schowam. No i oczywiście szczegółowe konie. No i też byłam ostatnio w sklepie. He, he, he. W którym kupiłam to, co szczególnie. I wtedy, to ostatnio, to znaczy było chyba w tamtym tygodniu, bo to było w Dzień Kobiet. No to tak, Dzień Kobiet, jakieś rabaciki, jakieś coś dla mojej urody, jakaś zakładka fajna. No oczywiście szczególnie mm, gazetka, jakieś wtorkowe promocje. No i ja sobie kupiłam takie fajne coś, co będziemy dzisiaj testować i w sumie to sama nie wiem, co to jest, więc nie będę wam czytać. A darmowo dostałam do paznokci. Nie wiem, tam nie chcę się gadać. Dobrze, widzę, że tu mamy dwie minuty już, no to zacznijmy już. To zacznijmy może od coli. W sumie. To mój pierwszy odcinek, w którym pokazuję moją twarz. Ale teraz jak to otworzyć? Zaraz się tym zajmę. Ciap, ciap! Idzie w akcję.
A w ogóle wiecie, tak między nami, że ten, jeśli oglądacie, co polecam, z, z tą niby Klarą i z niby y, Pauliną, to tak naprawdę one tak nie mają na imię. Chociaż udają. Ta, nie wiem, jedna ma na imię Jul, Julka, która mnie bardzo nie lubi, a druga ma na imię Zuzia, której wam mówiłam. To ta youtuberka. Chociaż nie jest youtuberem, po prostu wrzuca filmy. No i o, czekajcie chwilę. Patrzcie, co ostatnio piłam kole. Coca-Colę, Coca-Colę. Naprawdę? Bo to jest chyba Coca-Cola. <laughs> No, tu macie korek i Coca-Colę. Wypróbujemy go. Zaraz, bo ja tu muszę go na palec złapać. I ja. Będę pachniała kolą. A tak. Dzisiaj piłam Pepsi, bo mama mi trochę dała. No, teraz możemy otwierać to. W końcu kosmetyczkę muszę znaleźć sobie. No i wszystko otwieram sobie. O! O nie, porwało się jedno. Ale tam. A w ogóle wiecie, że chociaż pierwszy odcinek to już nowiny, będę miała siostrę w tym, jak to się mówi, tym, tym, tym. W lipcu moja mama urodzi mi siostrzyczkę. Będzie miała możliwe na imię Nadia. I to tak mniej więcej wygląda, tylko tutaj mi odpadło. Tak wygląda. <laughs> To jest tak do, tutaj chyba do oczu, tu, tu, tu. I, i można jeszcze do rzęs. To przeczuwam, że to do tego. No i zostało nam darmowy pilnik. O, przypomniało mi się, pilnik do paznokci. Będę go używała po prostu w Dzień Kobiet. Hmm, myślę sobie, skoro chcę nagrywać, to muszę yy, zostawić rzeczy z Contigo. Polecam, ten sklep jest super. Yy, z Contigo. No nie mam pojęcia, że z, Con no z Contigo, no ale z Contigo to Contigo, no tego. No, że z Contigo, no to zostawię na film, żeby było. I to tak się powstrzymywałam, żeby to zobaczyć, takie... Mm. A to śmierdzi. <laughs> I mi spadło. To jest fajne, patrzcie.
Tara, kwiatki rosną, kwiatki, tralalala. Albo też jo, tu, tu, tu. Coca-Cola. Ta, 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 albo wiem. Coca-Cola. Nie wiem, Coca-Cola Ola, jestem Coca-Cola. Tu, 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 tu. Dobra, pomału będę kończyła odcinek. Pamiętajcie, idźcie do Contigo, ja mam różki. Pa!